Cześć, dzisiaj temat przykry. Nornice, a truskawki. Zobaczcie, mam takie małe tutaj, taką małą sobie zrobiłem uprawę truskawek. Myślę, że to jest gdzieś 3 na 3. A no parę kilo by tutaj było tych truskawek. Bardzo fajne. Zobaczcie tutaj. <clears throat> Ładne truskaweczki, duże. Ale nie było mnie 2 dni, jest czerwiec. Tu zresztą zebrałem sobie jeszcze, tu mam troszkę zebrane, zobaczcie sobie, jakie są fajne. I przyszła nornica. I w zasadzie 3/4 tutaj mi zaorała. Zobaczcie, tutaj widać padnięte po 2 dniach. Przychodzę i padnięte całe truskawki, malutkie, wyschnięte i całe rośliny są no, walnięte z korzeniami. Po prostu nic mi nie zostało, jak tylko teraz je powsadzać po prostu i poleję wodą i zobaczymy, może się podniosą. Natomiast już zbiory po zbiorach jest tak naprawdę. A w przyszłym roku, a myślę, że trzeba będzie coś podziałać po tym.
Swędzi. Nie pójdę do